Korzystając z przepięknej jesieni, jaka się przytrafiła w roku dwa tysiące jedenastym, wybraliśmy się z przyjaciółmi na Magurkę. Piękny poranek spędziliśmy w domu na lekkim leniuchowaniu. Koło południa ekipa zaczęła się zbierać, wsiadła w samochód i ruszyła w stronę Magurki, gdzie po drodze rozgorzała gorąca dyskusja na temat piękna jesieni.
Normalnie jest prawie jak w Ameryce, wiesz? No nie no, wiesz, bo co do, co do, co do kolorów jesieni, to Ameryka po prostu jest nie do, jest nie do pobicia. Jeśli chodzi o to wschodnie wybrzeże, całe te wszystkie te góry są liściaste i żadna polska jesień
Tak?
Nie, no nie, bo nie opowiadaj.
no nie, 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 nie ma tych kolorów, wiesz, co są w Ameryce. Po prostu to jest tak, że tamte przez, te, przez ten miesiąc to, to, to kolory po prostu gór, wiesz, niwelują jakby całą brzydotę tych gór i Ameryki jako całości.
Okej. No to co, moi drodzy? Wybrane miejsce, szlak. Widzą Państwo, rodzinna wycieczka, która powoli się przygotowuje. Zabiera trochę czasu, ponieważ mamy ze sobą dzieci, lecz to jest cała frajda. Więc zobaczymy, jak to będzie dalej. Do następnego punktu.
W tym strumieniu, co rwąco płynie wokół. Przecież nie ja. Sebastian, dzieci cię przerastają.
Po chwili ekipa się zebrała i ruszyła na szlak. Towarzyszmy im przez chwilę spokoju.
Ale za to było bardzo fajnie.
Moja koleżanka się ostatnio w szkole widziała.
Tomek, proszę tutaj do mnie.
Po lekkim wysiłku i wspaniałym spacerku udało nam się dotrzeć do schroniska, gdzie oddaliśmy się wspaniałym przyjemnościom zajadania pysznych ciasteczek i zupek.
No.
Wyciąg butelkę z mlekiem i zupkę.
Jak Kuba? Wykończony.
Niestety nie wszystkim wszystko smakowało.
Patrzcie. Kupcie mi aparat.
Na zęby ci niedługo kupimy. Masz plecak wszystko?
Jak to zwykle bywa przy każdej takiej okazji, pora na pamiątkowe zdjęcie.
Masz rację. Ty, Mateusz, walczymy, chodź.
Chcesz walczyć ze mną?
Z jakiegoś powodu piękna jesienna pogoda pobudziła bardzo waleczne zmysły naszej młodzieży.
Uważajcie na palce.
Nie, wczoraj się z kolegą biłem. On dostał w plecy, ma taką ranę.
No widzisz.
Mnie dziubnął w plecy.
Krótki chcesz dłuższy? Szukamy dłuższego, tak? Tymek znajdziemy dłuższy, chodź.
Niektórzy z nas wracanie do domu potraktowali bardzo poważnie.
Ja ci nic nie poradzę. Albo czekasz, albo idziesz z nami, ale ja picia nie mam. Nie. Nie mam picia. Z tego powodu, że ja, mi grypa nie dolega. Ja mam problem z zatokami, nie? Jakiś taki...
To tyle z naszej wspaniałej jesiennej wędrówki. Miejmy nadzieję, że uda nam się to powtarzać dużo, dużo częściej. Do zobaczenia następnym razem.